Drugi raz pojawia się to zbyt długie przytrzymywanie formacji ofensywnej. Przewinił Łukasz Miotkę. Czyli dalej będziemy mieli pierwszą próbę. Ale tym razem zawodnicy Seahawks znajdują się na dwudziestym szóstym yardzie połowy przeciwnika. Ale tak jak widzieliśmy w futbolu, dystans często nie ma znaczenia, potrafi on się dramatycznie szybko zmniejszać. Także zobaczymy, jak to wszystko tym razem potoczy się w pierwszej próbie. Krizen przy piłce, oddanie do Oguna. Ten będzie próbował się lewą stroną przebijać. Bardzo ładnie omija pierwszego defensora, nie będzie miał już nikogo przed sobą i świetnie wpada w pole punktowe Tunde Ogun. Kapitalnie przeczytał to, co się rozgrywa na boisku Tunde Ogun. Widać było, że na początku chciał się przedzierać prawą stroną, ale widząc lukę w lewej stronie, wykorzystał to i zdobywa sześć punktów na korzyść Seahawks. dziewiętnaście do czternastu na razie na prowadzeniu Seahawks. Zobaczymy, jaki będzie wynik po próbie podwyższenia. Seahawks podwyższają za jeden punkt, kopnięcie i piłka przechodzi przez oba słupki, także mamy dwadzieścia do czternastu dla Seahawks. Czekamy teraz na rozstawienie się formacji specjalnych.
Co tam jest? Czego? Coś nie działa. Leci. To włączyć nagrywanie?
I mamy jeszcze na lewą stronę. Piłka wypada na out. Także o pięć yardów z miejsca piłka wypadła na out. Zostanie
Wolne kopnięcie poza boisko. Seahawks. pięć yardów kary z miejsca faulu. Pierwsza próba.
No tak jak Państwo słyszeliście, sędzia wyręczył mnie za tłumaczenie Państwu e, tych zasad gry.
Także od pierwszej próby będą rozpoczynali ofensywę Steelers. I zobaczymy, jak tym razem się to wszystko potoczy. Jak na razie za każdym razem, kiedy wchodziła formacja ofensywna na boisko, yy, zmieniał, yy, zmieniała się tablica wyników. Zobaczymy, czy tym razem będzie tak samo. Czy zawodnikom Steelers uda się zdobyć punkty, czy może jednak defensywa z Gdyni tym razem powstrzyma jak na razie nie do zatrzymania biegaczy Zagłębia Steelers. I mamy akcję biegową. Za dwadzieścia osiem Kamil Piwowar. Udało mu się zdobyć siedem yardów tym biegiem. Bardzo solidny bieg ze strony tutaj Kamila Piwowara.